Modlitwa świętego Miguela Archanioła o pilny cud finansowy. Módl się ze mną. Zamknij na chwilę oczy. Weź głęboki oddech. Poczuj Bożą obecność wokół siebie. Teraz, z całego serca, z całą wiarą, powtórz ze mną tę potężną modlitwę. Michale Archaniele, książę wojsk niebieskich, dzielny wojowniku Boga, wołam dziś o Twoje boskie wstawiennictwo. Moje życie finansowe jest w kryzysie, trudności piętrzą się, rachunki mnie duszą. Strach próbuje zawładnąć moim sercem, ale wiem, że Pan walczy o mnie. Michale, swoim ognistym mieczem przetnij teraz każdą więź niedostatku, każdą niewidzialną barierę, która uniemożliwia mi dobrobyt. Rozerwij łańcuchy nędzy, zburz mury, które blokują moje ścieżki. Święty Michale, Boży Wojowniku, otwórz zamknięte drzwi. Tam, gdzie nie ma wyjścia, stwórz ścieżkę. Tam, gdzie jest dług, przynieś obfitość. Tam, gdzie jest zmartwienie, rozlej swój pokój. Oddaję swoje życie finansowe w ręce Boga i proszę was, abyście poprowadzili mnie do rozwiązania, którego tak bardzo potrzebuję. Rozświetla mój umysł, więc widzę możliwości. Daje mi siłę do pracy i mądrość do zarządzania. Niech błogosławieństwo nieba przeleje mój dom i rodzinę. Wierzę w moc Boga. Wierzę, że boski przepis jest już w drodze. Wierzę, że w tej chwili wydawany jest dla mnie wielki cud. Niech dobrobyt mnie znajdzie. Niech błogosławieństwa do mnie dotrą. Niech każda potrzeba zostanie spełniona w imię Jezusa. A gdy nadejdzie cud, oddam chwałę Panu. Będę świadkiem Twojej mocy i wywyższę Twoje święte imię. Dziękuję, święty Michale, za wstawiennictwo za mną. Dziękuję, Boże, za wysłuchanie mojej modlitwy. Teraz napisz w komentarzach: przyjmuję swój cud i zaufaj mi. Drzwi już się otwierają. São Miguel walczy o ciebie. Teraz, gdy rozpoczęliśmy tę potężną modlitwę, kontynuujmy wołanie z wiarą. Święty Michał Archanioł już o ciebie walczy. Zamknij oczy ponownie, oddychaj głęboko. Poczuj boską obecność wokół siebie. Święty Michale Archaniole, niszczycielu uczynków zła, w tej chwili oddaję się waszej ochronie. Jeśli jest coś niewidzialnego, co uniemożliwia mi prosperowanie, jeśli istnieją siły przeciwne próbujące zablokować mi drogę, mówię: Przeciąć mieczem światła. Niech każdy węzeł nędzy zostanie cofnięty. Niech cała energia ujemna zostanie rozproszona. Niech każda bariera finansowa zostanie teraz przełamana. Jeśli jakiś błąd z przeszłości uwięził mnie w braku, proszę, Panie, abym został uwolniony, abym mógł doprowadzić do nowego czasu, w którym boska obfitość przepływa przez moje życie. Nienawidzę niedoboru. Odrzucam strach przed jutrem. Otwieram się na dobrobyt nieba. Święty Michale, posłańcu błogosławieństw Bożych, spraw, aby deszcz na moje życie był boską łaską. Niech spadnie na mnie deszcz zaopatrzenia. Niech mój dom zostanie podlany błogosławieństwami finansowymi. Niech niebiosa się otworzą i wyleją na mnie obfitość. Jeśli drzwi są zamknięte, otwórz je swoją niebiańską siłą. Jeśli są zablokowane ścieżki, pojawiają się nowe horyzonty przede mną. Wiem, że Bóg nie chce, abym żył w braku. Wiem, że dobrobyt jest darem z góry. Wiem, że nadchodzi mój czas żniw. I już dziękuję za wszystko, co jest w drodze. Święty Michale Archaniole, podnieś swój miecz na moją korzyść. Jeśli w moim życiu finansowym jest niesprawiedliwość, jeśli istnieją niespełnione obietnice, jeśli zasoby zostaną wstrzymane, wzywam do waszej potężnej interwencji. Odetnij, Panie, każde dzieło wroga. Niech wszystko, co słusznie należy do mnie, zostanie przywrócone. Niech to, co zostało przekierowane, powróci do mnie podwójnie. Wierzę, że Bóg niemożliwego działa. Wierzę, że boska sprawiedliwość zwycięża. Wierzę, że moje żniwa będą obfite i przepełnione. Teraz, święty Michale Archaniole, z sercem pełnym wiary i nadziei, że już widzę, jak trzymam się mojego zwycięstwa. Już czuję błogosławieństwo płynące w moim życiu. Widzę już dobrą wiadomość. Dziękuję, mój Boże, ponieważ wiem, że mój cud już się zbliża. Dziękuję, święty Michale, za wstawiennictwo za mną i otwarcie mojej drogi. Od dzisiaj żyję nową fazą. Kieruje mną boska obfitość. Mam się dobrze we wszystkim, co robię. I z wiarą oświadczam. Moja zwycięstwo finansowe jest teraz rzeczywistością. Teraz z całą swoją wiarą pisz w komentarzach. Święty Michale, biorę w posiadanie mój cud. I uwierz, błogosławieństwo jest już w ruchu. Teraz weź głęboki oddech. Czy czułeś boską obecność? Wasz duch jest już wzmocniony, a błogosławieństwa zaczęły się objawiać. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje ochrony świętego Michała Archanioła. Nigdy nie wiadomo, kto może stoczyć niewidzialną bitwę. Niech wasze życie będzie pełne pokoju, obfitości i zwycięstwa.
Amen.